No cześć, witajcie kochani ponownie. Słuchajcie, dzisiaj zrobimy bułeczki brokułowe. Można je jeść z wędlinką, z serem, z warzywami, jak lubicie. Zapraszam. Tutaj mam trzysta pięćdziesiąt gram brokuła, już podzieliłam sobie na takie mniejsze różyczki. pięć jajek, sto gram mąki kokosowej, pół łyżeczki soli kłodawskiej bądź himalajskiej, jaką, jaką wolicie. Takie dwie większe szczypty kurkumy i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Tutaj mam suszoną cebulę, będę ją siekać troszkę nożem, żeby była taka drobniejsza. Jeden ząbek czosnku przeciśnięty przez praskę i taka większa szczypta czosnku granulowanego. Teraz do malaksera włożę sobie brokuł i będę go rozdrabniać, taką na gładką masę. I teraz przekładam do miski i wkładam kolejną część brokuła i rozdrabniam. I tutaj mam ostatnią część brokuła. Wkładamy do miski. Słuchajcie, piekarnik już nagrzewam sobie do stu osiemdziesięciu pięciu stopni. Drobniej sobie posiekam moją cebulę i wrzucam ją tutaj do brokułu. Dodaję przyprawę z proszkiem do pieczenia, czosnek i jajka, mąkę kokosową. Składniki mieszam, tak żeby się fajnie, super połączyły. Ok, już nam się fajnie wszystko połączyło. Z takiej ilości ciasta wychodzi mi sześć bułeczek. I teraz robimy sobie bułeczki. Formujemy taką kuleczkę. Troszeczkę ją spłaszczymy. O, i układamy na blaszy wyłożonej papierem do pieczenia. Ok. I jeszcze dwie.
Jak chcecie, żeby Wam bułeczki wyszły równe, takie same, to najpierw sobie podzielcie ciasto na bułeczki na sześć porcji i później dopiero sobie formujcie bułeczki. Okay. I ostatnia. Ok, i mamy to. Moje bułeczki już wylądowały w piekarniku i będę je piekła przez trzydzieści minut grzanie góra-dół. Po trzydziestu minutach moje bułeczki jeszcze nie są mocno zrumienione, więc zostawiam je jeszcze na dziesięć minut w piekarniku. I włączyłam termoobieg. Moje bułeczki już się ładnie zrumieniły, więc wyłączam piekarnik. No i mamy to. Bułeczki upieczone. Bułeczki mamy upieczone. Możecie je zajadać dodatkami, jakie lubicie. Wędlina, ser, warzywka, jak kto woli. Smacznego Wam życzę i do zobaczenia niebawem.